Czemu mnie to nie dziwi, że ona to pokazała? I e, prolog, i takie, książka zostaje wydana, ja mam takie, co? I um, masakra. Czyli nie śmiejcie się z mojego angielskiego. Witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Patrycja i dzisiaj e, zaczynam nową serię na tym kanale. E, a jest to seria z książkami wydane, wydane, które zostały wydane z polskiego Wattpada. E, w każdym filmie będę pokazywać Wam minimum pięć książek, tym razem też mam pięć. Um, w tym jedna seria, czyli będzie jedna książka, ale <laughs> rozumiecie, o co mi chodzi. Um, więc tak, mam nadzieję, że taki, um, takie filmy Wam się spodobają. Ja, te film, ta, ja taki pomysł na filmy zobaczyłam u Eliany Laskaris, którą serdecznie pozdrawiam. Um, bo myślałam, że fajnie by, czemu by y, samej tego nie zrobić. Um, więc tak, bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Pierwszą książką, albo raczej książkami, jak już powiedziałam, serią, to jest trylogia Inferno Julii Brylewskiej, to jest, która została wydana przez wydawnictwo Niezwykłe. Pierwszy tom to Devil, y, Angel i Sinner. Sinner jest, wyszedł około tydzień temu, dwudziestego dziewiątego grudnia, a mamy ósmy, <laughs> więc e, tak. Jest to książka Devil, to była moja jedna z pięciu, moja top pięć roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, co może widzieliście w poprzednim filmie. Um, więc tak, ta trylogia jest bardzo fajna. Ja dzięki tych, tych książkom też polubiłam, znaczy polubiłam, tak, nie, przy, nie przeszkadza mi już e, narracja w trzeciej osobie, co dla mnie była po prostu <laughs> masakra. Czasem byłam nawet w stanie e, poszukać gdzieś, e, jak na przykład na stronie wydawnictwa Niezwykłego są pierwsze rozdziały e, książek, to czytałam pierwszy rozdział, albo przynajmniej pierwsze dwa zdania, żeby sprawdzić, czy nie ma, um, tej, czy jest, czy ta książ-, czy dana książka w tym zdaniu jest, czy dana książka jest pisana w pierwszej perspektywie, czy w trzeciej, a jakby w trzeciej, to już od razu ją odrzucałam. Tym razem wiem, że to był błąd, bo dużo fajnych historii, na przykład jak Inferno, to są bardzo fajne, um, mimo tej trzeciej osoby. Um, więc tak, ta książka jest, te książki są bardzo fajne. Ja jestem w trakcie czytania Sinner, a jestem na stronie dopiero trzydziestej, więc no, już troszkę słabo, ale już zdążyłam się popłakać trzy razy, a znaczniki ze smutnymi scenami są cztery. <laughs> Więc no, no spoko. <laughs> Więc tak, y, pierwszy tom, powiem trochę o pierwszym tomie, bo to już będą spoilery i nie chcę nikomu psuć um, przyjemności z czytania. Um, Hailey po powrocie ze studiów y, chce prowadzić nu-, y, nudne, <laughs> e, nie, przepraszam, <laughs> spokojne i przyjemne życie z, z rodziną u boku i przyjaciółmi. Jednakże gdy dowiaduje się, że jej rodzinna firma e, popadła w długi, a, jedna, a osoba, która y, może pomóc y, te długi spłacić, chce ją w zamian. A tą osobą jest Wiktor Sharman, czyli tak zwany diabeł Filadelfii. Mm. I powiem tak, ta książka jest bardzo smutna. Znaczy, ogólnie wszystkie <laughs> książki, te tomy są smutne. Jak na razie Angel był smutny, Devil był smutny, no i Sinner już jest smutny, więc naprawdę. <laughs> Ale mam nadzieję, że raz tylko złamie mi się serce w Sinnerze, przy Sinnerze, ale mam nadzieję, ale wątpię. <laughs> Jak, no jak najbardziej polecam Wam te dwa tomy. Ten jeszcze nie wiem, bo nie, nie skończyłam. Ale, ale naprawdę bardzo fajne e, książki, bardzo przyjemne. Mm, i szybko się czytają, to przede wszystkim. No, co czasem może być wadą, bo nie każdy lubi mijać tak szybko książkę czytać, tylko się delektować, ale to się nie da, to się czyta zbyt szybko. <laughs> Następna książka to Flawless od Marty Łabęckiej. Opowiedz mi naszą historię. To w poprzednim filmie też pewnie widzieliście, że zaczęłam tę książkę, jestem na stronie siedemdziesiątej piątej, już jest tyle znaczników. Ta książka bardzo fajna, jest bardzo fajna, jednak nie wiem, czemu ją, ją przestałam czytać. A, znaczy wiem, <laughs> bo, znalaz-, bo zaczęłam czytać antologię e, od Cory Riley i odstawiłam tę książkę. Chociaż ym, chętnie do niej wrócę, chętnie znowu będę ją czytać, bo naprawdę. Ja już zaznaczyłam kilka cytatów, na przykład tutaj. Mm, tak teraz <laughs> trafiłam. E, ale naprawdę bardzo, bardzo mi się podobała. To też jest książka w trzeciej osobie. A to, czego nie wiedziałam, gdy um, kupowałam. Ale o dziwo mi nie przeszkadza, <laughs> więc e, fajnie. Ta okładka w ogóle jest prześliczna. O, wydanie, jedna z piękniejszych okładek moim zdaniem. Nie ma gołych klat, więc e, bardzo mi się podoba. To jest z tego, co ja wywnioskowałam, to jest książka młodzieżowa, co jest bardzo fajne. Jest to też chyba książka taka bardziej smutna. Um, troszkę opowiem z tego, co ja zauważyłam, z tego, co ja zdążyłam już wywnioskować z przeczytanych tych siedemdziesięciu pięciu stron. E, więc tak, Josephine e, jest taką czarną owcą w rodzinie. Ona lubi bardzo samotność swoją, e, spędzać czas sama ze sobą, jest taką introwertyczką, troszkę powiem. Um, bardzo Bardzo są, dla niej są bardzo ważne jej oceny, bardzo jej stopnie w szkole i to, że chce się dostać na wymarzone studia w Ameryce. Chce skończyć życie w małym miasteczku w Anglii. Nie wiem, jakie to miasteczko, jak się to nazywa. Już zapomniałam. <laughs> um, I chce zostawić to życie, ten rozdział swojego życia w tym miejscu i zacząć kompletnie nowe w innym miejscu. Chase, chyba Chase, tak, Chase, też jest introwertykiem takim, też lubi swoją samotnię. Um, jego w przeciwieństwie do Josephine mieszka w skromnym domu z dość trudną sytuacją rodzinną, co też było już trochę wspomniane, jednak nie było jeszcze tego dużo. Mam nadzieję, że będzie jeszcze w trakcie książki. Książka w sumie jest nawet y, gruba, bo ma... Nie chcę zobaczyć końcówki. O Jezu. trzysta czterdzieści dwie strony. A, a jak wiemy, wydawnictwo Edity ma strasznie malutką czcionkę, co um, w tej książce nawet szybko się czytało. Ja ją czytałam, jeden wieczór zajęło mi. Um, nie wiem, <laughs> już nie pamiętam dokładnie ile, ale bardzo mi się podobała okładka, bardzo mi się podobał opis, zaciekawił mnie i, i zaczęłam mm, czytać. <laughs> Następna książka to też oczywiście must read, to Korepetytor <laughs> Joanny Balickiej. Czemu, ym, pewnie pe wiele osób teraz powie, czemu mnie to nie dziwi, że ona to pokazała? Też mnie to nie dziwi. E, ta książka to petarda. Um, Łamacz serc, znowu złamał serca. E, złe serce moje, <laughs> przynajmniej. Już nie mogę się doczekać um, premiery drugiego tomu, która będzie w tym roku. I już e, odliczam dni, chociaż jeszcze nie mamy daty premiery. Ja już odliczam. Um, tak. Um, ta książka też została wydana oczywiście z Wattpada. A miała chyba ponad trzy albo ponad dwa miliony wyświetleń. Albo już nawet trzy, już nie pamiętam dokładnie. Ja tę książkę czytałam na Wattpadzie, w przeciwieństwie do poprzednich, do poprzedniczek. <laughs> Um, ta książka na Wattpadzie, a w wydaniu papierowym to jest niebo a ziemia. Kompletnie nie są podobne do siebie. Jedna scena może, może, ja pod, tylko podkreślam słowo może. Może długie i głębokie. <laughs> um, no i zgubiłam wątek. Że może jedna scena była, e, z, która była na Wattpadzie, jednak już nie pamiętam dokładnie, bo nie wiem, czy to było już ponad dwa lata temu, kiedy um, ta książka zeszła z Wattpada.
Już nie pamiętam, bo ten czas tak mi się dłużył. Ja już tak nie mogłam się doczekać tego korepetytora. Masakra, a jak zawsze, a jak dowiedziałam się o wydaniu, to byłam jednocześnie smutna, bo już nie mogłam jej znowu przeczytać, bo ja przeczytałam ją tylko raz, a gdy chciałam ponownie powrócić do tej, patrzę, są tylko chyba trzy rozdziały i prolog i takie, książka zostaje wydana i ja mam takie, co? To też była, ja do tej książki mam też taki sentyment, bo to była pierwsza taka książka, którą zaczęłam czytać swoją historię, taką swoją przygodę z Wattpadem. Ale no i mam tak do niej taki sentyment i e, książka w wydaniu też jest prześliczna. A, <laughs> prześliczna okładka i też jest e, mega e, mocne i gorące wnętrze. <laughs> Ale tak, Izabela to dziewiętnastoletnia studentka prawa, która e, e, jest taką może, taką, wydaje się, że jest cichą myszką. Um, e, Boże, skupiłam tak znowu. Mm. Na jej uczelni um, prowadzi, prowadzą sprawę. Um, jest prowadzona sprawa um, gangu narkotykowego, w którą są zmieszani, e, zamieszani, e, którą, którą jest zamieszany um, taki taka e, niedoszła, niedoszły, um, niedoszłe zakochanie, powiedzmy, e, Izabeli. Um, Tę sprawę ma przejąć prokurator Jason Hogan. Oczywiście ma wkrótce przejąć. Um, spotykają się w dosyć śmiesznych i zabawnych okolicznościach, ale gdy spotykają się po raz kolejny w gabinecie y, ojca Izabeli, są jednocześnie, jest ona jednocześnie zszokowana, szczęśliwa i um, zaintrygowana. Więc książka bardzo mi się podobało, e, podobała. <laughs> Um, zmiotła mnie z planszy, nie mogła, ja ryczałam i co jeszcze dalej myślę, co będzie dalej. Naprawdę mocno ta książka była i um, masakra. No i przedostatnia książka to jest Złap mnie od Leny M. Bielskiej i Sandry Biel, również z wydawnictwa Niezwykłego. To są Nieuchwytni, tom pierwszy. Ja tej książki nie czytałam na Wattpadzie, ale czytałam inną książkę, inne książki um, <laughs> napisane w duecie, um, w tym właśnie duecie. Są świetne. Na przykład Bez wstydu, Bez tchu, <laughs> mam nadzieję, że to dobrze. Um, Bądź grzeczna i teraz czytam Bądź uległa. Um, I jest to petarda. Um, ja uwielbiam styl pisania tych autorek i to, jak fajnie piszą te książki, jak fajnie łączą, um, jak fajnie piszą razem te historie, bo ja normalnie byłam przeciwko duetom, nie, nie pisałam, ja nie czytałam książek w duecie, bo ja myślałam, <laughs> jak można pisać książkę w duecie, jak to się da? Um, ale się da i niektórzy umią to naprawdę bardzo dobrze, bardzo fajnie. Ja osobiście bym chyba nie mogła tak podzielić historii, więc podziwiam te autorki. Um, I również nie mogę się doczekać tej e, książki, którą, nawet, którą mam w planach przeczytać w maratonie u tej oto osóbki. Przepraszam, zapomniałam e, e, niku na Instagramie. Mm, więc tak, okładka też zachęcająca jest bardzo. I też już chyba dwudziestego szóstego stycznia wyjdzie drugi tom pod tytułem Kochaj mnie. No i ostatnia książka to Dziewczyna rajdowca Kamili Mikołajczyk z wydawnictwa Niegrzeczne Książki. Szalona, szalone wyścigi, <laughs> zawrotna prędkość, gorąca namiętność. Hot level trzy na pięć, więc um, będzie gorąco. <laughs> Uff. Ta książka była petarda, ja czytałam też ją na Wattpadzie. Jednak jeszcze nie zdążyłam przeczytać ją w wersji e, na papierze. Ta książka była w ogóle podzielona na pół, bo to jest dopiero, to jest połowa tego, co była na Wattpadzie, <laughs> więc e, powiedzmy druga, drugie tyle. Um, grubas. I jeszcze ja tą czytałam, tą książ- książkę czytałam na Wattpadzie tak na szybko, bo tydzień przed e, um, usunięciem tych rozdziałów z Wattpada ja się dowiedziałam, że to jest ostatnia chwila, bo sobie, sobie tą po prostu dodałam do biblioteczki tam, do mojej biblioteczki na Wattpadzie, a potem dostaję powiadomienie na Instagramie, że książka będzie schodzić z Wattpada za tydzień. I miałam takie, nie, ja to szybko będzie, <laughs> będę czytać szybko i w każdej możliwej chwili. Nie czytam książek na papierowych, które <laughs> czekają w sumie już dużo, długo, mm, tylko czytałam Dziewczyna rajdowca i się udało, więc ym, bardzo, bardzo szybko, <laughs> bardzo szybko się czytało. I tak, nie mogę się po prostu doczekać. Nie mogłam się doczekać tej premiery. Mm. No i powiem tak, ta okładka jest piękna. <laughs> Ale trochę nie do tematu. Jeszcze pamiętamy, na Wattpadzie ta książka miała inny tytuł, czyli, nie śmiejcie się z mojego angielskiego, Racist Girlfriend. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam to pierwsze słowo. Znaczy powiedziałam. A teraz jest Dziewczyna rajdowca, to jest dokładnie to tłumaczenie, więc um, w sumie łatwiejsze to jest. Ale tak, ta książka pamiętam, że była bardzo... Um, to jest był wątek hate-love, a ja, ja uwielbiam książki z wątkiem hate-love. Są, najwięcej jest w nich emocji. Takich, um, nie wiem, wiadomo jakich. <laughs> um, dużo um, kłótni, dużo było, um, nie wiem, nawet takiego Może opowiem Wam trochę o tej książce, to wtedy um, zrozumiecie, co chcę Wam powiedzieć. Um, Maddie od zawsze, od no, można powiedzieć, że zawsze nienawidziła rajdowców. To wiązało się z jej przeszłością. A nienawidziła oglądać wyścigów, nienawidziła spotykać się z rajdowcami i w ogóle nienawidziła wszystkiego, co wiązało się właśnie z nimi. Kiedy poznaje Jackson, Jackson, Jacksa, <laughs> Jacksa Nasona, um, który jest rajdowcem, od razu go nienawidzi, nie, nie słuchając nawet, nie poznając go, tylko od razu jest na nie. Jax, w przeciwieństwie do niej, Jaxowi, <laughs> w przeciwieństwie do Maddie, um, zaintrygowała ona mu, ponieważ wygrała z nim wyścig, nielegalny wyścig i po tym się nie zaczął nią interesować, potem próbowy- chciał próbować ją poderwać, ale Maddie zawzięta, um, uparta <laughs> była na nie. To taki szybki, um, szybka, um, szybki taki skrót, takim, um, może nie skrót, tylko taki, um, co, o co chodzi w tej książce. Powiem Wam, że dużo emocji było w tej książce, bardzo dużo. Um, fajna, przyjemna, um, może nie lekka, <laughs> bo nie lekka, ale ja bardzo lubię książki Kamili Mikołajczyk, przeczytam Wdech, Wydech i Udowodnię Ci. Czekam na kontynuację Udowodnię Ci, bo nie, ale nie do tematu. Um, więc tak, bardzo w ogóle mi się podoba ta okładka. Prześliczna. W ogóle to wydanie, no piękne. To jest moim zdaniem najpiękniejsza okładka e, u Kamili. No piękne. Jeszcze to, jak w wydawnictwie kobiecym to jest fajnie zrobione, że zdjęcie z okładki jest jeszcze tak czarno-białe zrobione, więc fajnie. Bardzo podoba mi się. Jeżeli czytaliście um, jakąś z tych książek, to... Bo nie, to wytnę. To są wszystkie książki. Trudno trochę trzymać, więc postaram się szybko mówić. Ojej, nie spadniecie. Jeżeli czytaliście... Spada. <laughs> Jeżeli czytaliście którąś z tych książek, napiszcie mi w komentarzu Waszą opinię i um, jeszcze inne książki z Wattpada, które Waszym zdaniem powinnam um, zawrzeć, które powinnam, e, o których powinnam trochę opowiedzieć w filmie, e, w następnym filmie, bo na pewno to nie to była tylko pierwsza część, kolejne będą, bo w sumie książek z Wattpada mam sporo na e, półce i nawet nie wiedziałam, niektóre książki naprawdę nie wiedziałam, że były z Wattpada. Potem dowiaduję się, <laughs> wow, z Wattpada. Ja bardzo lubię tak naprawdę czytać książki, które zostały wydane właśnie, wyda, wydane właśnie z tej platformy, bo dużo debiutujących autorów właśnie został, um, pisały, pisali, na, pisały najpierw, pisali <laughs> najpierw na Wattpadzie, e, gdzie naprawdę niektórzy mogą zna, dos, znaleźć grono, duży, duże, ogromne grono czytelników, na przykład um, Hell, trylogia Hell. Um, ja nie czytałam, ale już niedługo zostanie wydana, tutaj jest okładka. I jeżeli na przykład choć trochę interesujecie się światem książek, światem wydawniczym, albo chociaż od, choćby Wattpadem, to na pewno wiecie, że ta książka zostanie, została, zostaje wydana i jaka popularność wokół niej krąży. Więc tak, <laughs> ja mam w planach ją przeczytać, bo jestem ciekawa tak naprawdę, o jak, <laughs> co w niej jest takiego super, że tylu, tylu osobom się spodobała. Więc tak, ym, ja się z Wami żegnam. Jak już, jak już, jak już powiedziałam, jeżeli czytaliście ym, którymś z tych książek, napiszcie Waszą opinię i książki, które jeszcze Waszym zdaniem powinnam, um, do, o których powinnam wspomnieć w kolejnym filmie. Ja się z Wami żegnam. Buziaki, do następnego. Pa!